Mówiliśmy już o tym, Rosjanie pokazali swój najnowszy niewidzialny samolot bojowy, a można było zobaczyć ten niewidzialny samolot, bo stał się widzialny, gdyż się zepsuł. Ale szykuje się nowe cudeńko techniki wojskowej. Brytyjski koncern zbrojeniowy opracował sposób, żeby czołg był niewidzialny w nocy. <laughs> To proste, powiedziałby ktoś nieobeznany z teatrem wojny. No wystarczy nie zapalać świateł, nie? No ale czy na takim pomyśle daleko się zajedzie w sensie zarobi? Zapytałby ekspert od wojen rostowski. No nie. <clears throat> Dlatego Brytyjczycy wymyślili takie powłoki maskujące kształt czołgów podczerwieni. Nie wchodząc w szczegóły, pokryty specjalnymi panelami czołg może emitować w podczerwieni dowolny kształt, na przykład samochodu, i nie jest wtedy ewidentnym celem ataku. Może taki czołg na przykład przybrać postać niani z wózkiem. I wtedy to jest cwane, bo leżą w okopach żołnierze, a tu według ich systemów obserwacyjnych przez pole popyla na nich w nocy 30 niań z wózeczkami. No podejrzane, ale strzelać do dzieci i niań, no ręka zadrży. Nawet jeśli nianie z wózeczkami poruszają się z prędkością 80 km na godzinę. No mówię wam, dziwna będzie ta wojna niedalekiej przyszłości, bez strzelania, bo w górze latają samoloty, których ci na dole nie widzą, nie? Nie mogą strzelać. W dole jeżdżą czołgi, których nie widzą niewidzialne samoloty, nie? No to oni sobie polatają, pojeżdżą i nic. No niby dobrze, ale nowy Bóg wojny, minister Vincent, może się czuć oszukany. Czy tego chcemy? Tak.